Zrobiłem sobie dzisiaj taką małą przerwę od działania. Pozwoliłem sobie na trochę szaleństwa, można powiedzieć. Gdzieś tam zwiałem w miejsce zaciszne, że mogłem sobie poukładać myśli do tego, żeby może nie tyle coś wam powiedzieć, ale przede wszystkim zastanowić się nad swoim kapłaństwem, nad służbą, nad liturgią. I w każdym z tych trzech elementów jeszcze widzę wiele niedociągnięć. Siedziałem, spoglądając sobie w płynącą rzekę i tak pomyślałem, że wszystko, co w swoim życiu robimy, jest niepowtarzalne. Mogą być podobne sytuacje, ale nigdy takie same. Nawet Słowo Boże też nam to ciągle pokazuje, że Bóg za każdym razem w inny sposób mówi do nas. Mówi do nas często z takiej niższej pozycji niż jaką aktualnie zajmujemy. On nie mówi do nas jak przełożony, jak władca, ale jako, jako sługa. Bo my jesteśmy bardzo wrażliwi na swoim punkcie. Tak delikatni w wielu kwestiach, że On nie chce w nas niczego zepsuć. Bóg, który uniża się przed człowiekiem, wydaje się też być przez wielu niezrozumiany. Jakby niezbyt chętny, żeby go przyjąć. Jakby był słaby, jakby taki pełen lęku. To człowiek chce być siłaczem, którego nic nie jest w stanie złamać. No tak się buntuje na, na wiele spraw. Nie będziesz mi nóg obmywał, mówi Piotr. To też jest forma buntu. Piotr, który ma być skałą, który ma umacniać innych w wierze, a sam dzisiaj potrzebuje tego umocnienia. Bo chcąc być dla innych, wpierw trzeba umieć ugiąć kolana, opuścić głowę, zamilknąć, przyjąć krytykę, wysłuchać i prosić Boga o to, żeby tę daną sytuację zrozumieć. Jeśli kapłan tego nie pojmie, nikogo nie pozyska. Pięknie by było, gdyby nam się udało przebić przez taką wierzchnią warstwę wielu spraw, a nie tylko zatrzymywać się na tych widzialnych znakach. Kiedy dzisiaj wracamy do ostatniej wieczerzy, która zapoczątkowała Eucharystię, widzimy tam całe bogactwo treści, które każdego dnia możemy przyjmować i nimi żyć dla innych i dla siebie.
Przecież ta wieczerza, choć mówimy o niej, że była ostatnią, to ona tak naprawdę była pierwszą, na której głównym daniem jest sam Chrystus. Mówiłem, że my jesteśmy delikatni i wrażliwi, ale to dotyczy tylko tego, co o nas się mówi. Bo gdzieś ta delikatność zanika w relacji do innych. Gdy bywamy toporni w obyciu, traktujemy wszystko z takim dystansem. Dlatego Chrystus zostawia nam siebie, byśmy w jakiś sposób łagodnieli. Byśmy nauczyli się, że, że życie jest zbyt ważne, by je zmarnować. Ale z drugiej strony, jeżeli będziemy chcieli je zachować w takim nienaruszonym stanie, to co my w ten sposób zyskamy? Chrystus, myjąc te nogi apostołom, przypomina, że my już zostaliśmy obmyci. Ale jeszcze ta obecność na ziemi jest taką przeszkodą, by być czystym w całości. Dzisiaj dzwoniła do mnie taka znajoma siostra zakonna i właśnie w życzeniach yy, powiedziała mi, cytując biskupa Sheena, celując w niebo zdobędziesz ziemię. I tak to sobie zrozumiałem, że, że nasza obecność tutaj ma wielkie znaczenie. Bo to tu, na ziemi, każdego dnia odzieramy się z tej nieprawdy, którą na siebie nałożyliśmy, którą sobie wmówiliśmy. Niebo jest celem, ale, ale życie tu i teraz jest koniecznością. My także w jakiś sposób jesteśmy dla innych znakiem. Tylko pytanie, czy, czy dość wyraźnym, czy dość czytelnym i zrozumiałym. Zastanawiam się, czy stać nas na taką delikatność w kontakcie z ludźmi, jaką dzisiaj przedstawia Chrystus. Czy zdolni jesteśmy właśnie do służby wobec tych, których spotykamy, którzy może są bardzo trudni dla nas. Z każdym rokiem, przeżywając Triduum Paschalne, zastanawiam się, czym Pan Bóg mnie teraz zaskoczy. Zawsze ten okres wiąże mi się z taką nerwówką, z takim niepokojem, bo, bo wiele rzeczy trzeba załatwić, o wielu pamiętać, ten coś chce, tamten coś chce, ten mnie jakoś tam drażni. No, nie ma czasu, żeby tak się właśnie zastanowić, pomyśleć, skupić na, na tym świętowaniu, by wejść w te tajemnice. I coraz częściej widzę właśnie, że, że do mnie najbardziej przemawiają te słowa: nie wszyscy jesteście czyści.
To wcale nie jest tak łatwo iść i zmieniać się. Ale też z drugiej strony nie wyobrażam sobie tej drogi w inny sposób. Nie wyobrażam sobie jej bez Eucharystii, bez Słowa Bożego, które w jakiś sposób te moje kapłaństwo ubogacają. I choć wiem, że w wielu momentach siebie stawiam na pierwszym miejscu, to wiem, że też w wielu momentach jestem gotów ustąpić. Bo taka jest konieczność, taka jest potrzeba, żeby właśnie pokazać Chrystusa. Zapewne jeszcze wiele czasu upłynie, zanim to zrozumiemy, co Pan dla nas uczynił. I jeszcze więcej będzie go potrzeba, aby to wszystko czynić dla innych. Jednak z nadzieją umacniajmy naszą wiarę, żeby złagodnieć i przyjąć to, co jest nam pisane, bo, by pozwolić Panu Bogu działać zgodnie z potrzebą. Bo skoro Syn złożył całą ufność w Ojcu, my możemy złożyć ją w Synu, który zostawia nam siebie jako pokarm dający siłę. Daje nam przykład służby i daje nam zadania, byśmy nawzajem sobie nogi umywali. To znaczy, żebyśmy się wzajemnie o siebie troszczyli nie tylko w modlitwie, ale także w naszych konkretnych czynach, byśmy już tu na ziemi doświadczali nieba, do którego przecież tak bardzo chcemy dotrzeć. Amen.